Siemano kocury, witam w kolejnym odcineczku, gdzie coś się kończy, a coś się zaczyna. Świeży transport od Niemca! Helmut przywiózł, kurna, człowieku, Hayabusę od Niemca. Tyle gadałem o tej Hayabusie, tyle było, kurna, tematów, rozkmin, że trzeba kupić. Gadałem, gadałem i w końcu mamy tą sraczkę. Kawał kloca, kawał sprzętu.
Odpalanie, no to problem będzie. No tu nie odpalisz.
Odpalanie to problem właśnie. Kupiliśmy to gówno po pierwsze w ciemno, bo nie ja to kupowałem, tylko mój ziomek Dawid, za co mu serdecznie dziękuję. Przywiózł ten piękny y, import od Niemca. Japonia z Niemiec w Polsce. Sprzęt nie pali, bo podobno w Hayabusach są popsute rozruszniki i tutaj jest podobnie. Słyszysz? Generalnie czasami potrafi załapać, ale często zeskakuje i po prostu no jest jak jest. Mój ziomek Dawid y, późno kupował tą Hayabusę i powiedział, a nie paliłem, zaufałem temu Niemiaszkowi, no nie? Więc mam nadzieję, że Niemiaszek nas nie oszukał i to gówno odpali i będziemy mogli dzisiaj to poupalać. Ale właśnie, warto powiedzieć, że to jest ta Haya pierwszej generacji. To jest rok dwa tysiące i to jest ta najmocniejsza Haya, ta najbardziej dzika. Z licznikiem wyskalowanym do trzystu pięćdziesięciu na godzinę, kurna, patrz! trzysta pięćdziesiąt! Rarytas! Później te Hayabuzy kastrowali, nie miały takiej dzikości tej w sobie i tak dalej. Mamy tutaj rarytasa. No i co? I kosztowała kilkanaście koła. Więc jakby nie patrzeć, to inwestycje są poczyniane. Ta Hayabusa nie skończy się w dzisiejszym odcinku. Ona będzie dalej rozwijana, więc subskrybujcie, żeby być na bieżąco. Co by nie mówić, to Hayabusa budzi ogromne emocje, ale co jeszcze bardziej je rozbudza, to chociażby nadchodzące rozgrywki Ligi Konferencji, w których udział biorą Legia Warszawa oraz Jagiellonia Białystok, czyli mój miejscowy klub. A z racji, że Betclic jest partnerem dzisiejszego odcinka, to pokażę wam moje typy. W meczu Jagiellonii z Olimpią stawiam oczywiście na Jagę, bo jest to mój miejscowy białostocki klub. Natomiast w meczu Shamrock kontra Chelsea stawiam na Chelsea, no bo jest pierwsza w tabeli, więc o czymś to świadczy. Natomiast w belkach obok macie pozostałe moje typy. Ale pamiętajcie, że są to moje typy i absolutnie nie należy się nimi sugerować, bo w grze może zdarzyć się dosłownie wszystko. Natomiast szczegółowe informacje na temat kodu MOTOKOTY możecie znaleźć w linku pod spodem. I pamiętajcie, że jeśli zdecydujecie się obstawić jakieś zdarzenia, to róbcie to odpowiedzialnie i za niewysokie stawki oraz że obstawiać mogą jedynie osoby pełnoletnie. A my przechodzimy do Hayabuzy. Zdejmujemy tego trupa, co? I spróbujemy go odpalić na szuterku. I to właśnie odpalenie na szuterku okazało się złudne. Bo co można pomyśleć, gdy sprzedawca mówi do zrobienia rozrusznik? No oczywiście, że motocykl odpala, ale tylko na pych, prawda?
No właśnie nieprawda, bo każdy inny człowiek by się zastanowił kilka razy, że skoro rozrusznik nie działa, a motocykl stał dobrych kilka, jak nie kilkanaście miesięcy, to problem może być gdzieś głębiej. Ale mimo wszystko my to my i próby zostały podjęte.
To już nawet sama ta nazwa budzi respekt. Hayabusa. Hayabusa! Japońska nazwa taka szybka.
Budzi strach, no jak ktoś przyjeżdża Hayabusa, to taki świrek musi być.
Hayabusa to jest taka legenda, że każdy zna Hayabusę. Ale po dziewczynkę nie przyjedziesz tym, bo zobacz, nakładeczka jest. Weź na to się przysiądź, człowieku. Śliskie, można spaść.
Zejdź, bo ci się spodoba. Sprawdzałeś coś w środku?
Nie. O, jest.
O!
Na zakupy możemy pojechać. Nie, a, to D B Killery. Po co to? Ten Niemiec, który to sprzedawał, mówi tak: dreihundert keine Problem. Mówi, że trzy stówki to człowieku, wiesz, na śniadanie.
A tam oni mogą legalnie tutaj jeździć przecież.
My też, bo jesteśmy przecież w Niemczech. Patrz, jaki autobahn, człowieku.
A co to autohof?
Autohof.
I tak oto przystępujemy do pchania. Pchamy pierwszy raz, drugi, później ciągniemy za opałkiem, ale nie przynosi to efektów, więc postanawiamy wyczyścić świecę. No bo przecież to może być przyczyna tego, że nie pali, prawda? No, częściowo.
Stary, on ogniami cały czas napierdziela.
Teraz? O kurde, ale końcówkę przyjara.
Cały czas.
Cały czas.
No, waliła.
Ej, to może rozrząd jest przestawiony.
Może rozrząd przestawiony. Pa.
Kurde, ale widać.
O kurde, pokaż.
Pa. Jedna i druga. Ty się wkopci nawet w tej prawej.
O kurna.
Pa, się kopci.
O kurna. Ej, to jest lipa fest. Ja pierdzielę, bez kitu. Dostała miodu, widzowie. Patrz.
O, się tli.
Jara się.
Gotuje.
Dobra, ciągniemy ją, ale ja już jej nie, nie próbuję odpalać.
Przyciągnęliśmy więc padakę pod garaż i spuściliśmy stare paliwo, które nie było tak czyste, jak myśleliśmy. Ale sama zmiana paliwa nie przyniosła efektów, więc po całym dniu walki postanowiliśmy odstawić motorek do mechanika.
The next day.
Dobra, kocury, Hayabusa naprawiona. I co było zepsute w Hayabusie? To może już powiem, jak dojdziemy do niej, bo jest z nami dzisiaj gość specjalny.
Czego gość specjalny?
No bo cię nie było od początku tego odcinka, więc można powiedzieć dołączyłeś, więc jesteś gościem specjalnym. Eee, no co, świece były zepsute i było zepsute sprzęgiełko tego rozrusznika. Coś tam podobno zostało naprawione. W sumie to nie za bardzo mnie to obchodzi, albo przynajmniej nie aż tak, jak to, że to gówno jeździ.
On to...
Podobno, podobno.
A wiecie, że widzę pierwszy raz Hayabusę tak bardzo blisko? Nigdy tylko widziałem na ulicy, jak przejeżdżają, a tak to... I to widziałem z dwa razy w życiu, jak przejeżdża. I zazwyczaj była biała, a czarna fajniej wygląda. Zajebista jest. Tu nie przeprowadzony prawidłowo, już to mówiłem.
Tuning przeprowadzony prawidłowo i dostałem papiery na to.
Tak.
Normalnie wszystkie T V są. Jak te kierunki pewnie kurna są warte fortunę i ta lampa. Duża.
Duża i ładna, no.
Podobno w papierach jest dwieście siedemdziesiąt kilo.
Tak. Przecież to ja nie dam rady utrzymać tego w ogóle. Tworzymy historię.
Tworzymy. Autentycznie to ten sprzęt jest chyba najdroższy na kanale. No prócz projektu Volvo, no, które jeszcze się robi. No z trzynaście albo czternaście koła wyszło.
No, no.
Serio? No i czemu tyle wydałeś?
Bo mnie stać, żeby robić dobry content dla widzów.
Okej. Okay.
I teraz widzowie to gada! Teraz to gada!
Okay.
Prawie trzysta kilo sprzętu!
Normalnie chłopie ziemia się trzęsie, nie? Ziemia się trzęsie.
Robkę trzeba zalać.
Tu paliwo rakietowe się wlewa. Do takich pocisków, chłopie.
Rakiet fuel.
Ale czujesz jej potęgę, jak przy niej stoisz?
To człowieku, jak w garażu teraz byłem przez chwilę i, i czułem po prostu jak, jak to pracuje, nie? tysiąc trzysta pojemności, kurna, dwieście koni. Ja pierdzielę, posrane. Dobra, piątkę zalali. Uważam, że nie ma co zalewać do pełna jej, bo wiesz o co chodzi.
Waga.
Waga.
Masa wrogiem przyspieszenia.
Waga nie pomaga. Ale pali.
Obroty.
Ale słychać tą potęgę, takie łe, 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 bum, nie?
Kurna zimno, muszę się nią przejechać.
Musisz. Jak się nią przejedziesz, to tak się rozgrzejesz, że będziesz mógł się spalić nawet.
Teraz pomału lać?
Tak. O! Właśnie tak, pomału. Paliwo stare z Hayabusy kontra paliwo nowe. Stare, nowe. Mam ochotę się tym gównem przejechać.
K K K! Kiśnie.
I Kapucha słusznie zauważył, że kiśnie, ale do tego przejdziemy jeszcze później. Trzeba krótką zębatkę, bo jak ruszasz na jedynce, to już słychać, że ona ciężko ma. No musiało wlecieć, no stary, musiało wlecieć. Tak?
Serduszko?
No tak.
Tak. Każdy robi inaczej.
Jak Julka Żugaj robi? Żugajki team! Skrr. Zaczynam się go kurna bać. Ale zobacz, na kacie właśnie to co mówiłeś, że jedynkę wrzucasz, walisz do odcięcia i ile jedziesz? czterdzieści na godzinę, pięćdziesiąt?
Mniej nawet.
Nawet mniej. A tutaj walisz jedynkę i masz nie czterdzieści, a sto czterdzieści.
Ale ogólnie ile ona ma niuta od dołu, nie?
No.
Miałem z trzy tysiące obrotów i puściłem sprzęgło, tak. I ona zaczęła laka palić od razu.
No. Te wloty to działa jak turbo w tym sprzęcie, wiesz? Jak szybko jedziesz, to tam wpycha powietrze i ma więcej, wiesz.
Fefru.
Jest żwawsza, no.
Co jest?
Ten sprzęt jest przerażający, autentycznie. Przejechałem nim sto albo dwieście metrów. O kurna.
On cały czas szukał trakcji, chłopie, a on nasmoliła laka przez pięćdziesiąt metrów. No jakby wiadomo, że jest mokro trochę, nie? Ale nie jakoś mega mokro. Posrany sprzęt.
Kurna, jak on nawet rusza ciężko. Takie długie biegi są. Ja pierdzielę.
Ja podziękuję. Może jak będzie miała kostki, to na piochu mogę się przejechać.
Mi wystarczy opałkiem pomału, jedyneczka i ciepło.
Ciepło.
Jest komfort.
Na jedynce.
No, sto sześćdziesiąt pewnie ci pokazała.
Nie, sto czterdzieści.
I się ślizgało i nie odcięło jeszcze.
I się ślizgało. I no pod odcinek było, nie? Myślę, że sto pięćdziesiąt da się jechać na jedynce. Boję się tego w kij.
No my orzekliśmy, że też się boimy i że nie chcemy tym jeździć.
Nie chcecie jeździć?
Nie. <laughs> Koniec odcinka, koniec odcinka, nikt nie chce tym jeździć.
Koniec odcinka, nikt nie chce jeździć.
A upadło?
Nie. Rozrusznik.
Chcę się przejechać i odhaczyć w życiu Hayabusę, ale też się dygam, nie? Serio, dygam się po prostu.
Jakby było ciepło, sucho, to może się przejechał tak lepiej, ale boję się.
No tak, no to wiadomo, że na suchym to inaczej, nie? Okazja czyni złodzieja, jak to mówią. Ja kradnę teraz swoje marzenia. Ciężką pracą dojdziecie do tego, że motokot kupi wam Hayabusę. Jak tworzyć tę historię? Właśnie otworzymy teraz. Jak dodawałem gazu, tak się skupiałem na jeździe, że w ogóle zapominałem o liczniku i o czymkolwiek.
O kurna. Wow. <laughs> Nie umiem driftować takim klocem ogromnym, ja pierdzielę. Kurna, jakie to jest ciężkie!
Jakby to z tyłu kostkę miało, kratkę jakąś.
Człowieku, to się tak napędzało gówno.
No to by była fontanna piachu do góry z kamieniami.
No. O, dwójkę ktoś miał wbitą.
Miałem tutaj dwójkę wbitą i ona tutaj po tej drodze, ona sto trzydzieści nawet nie zapytała. Czaisz?
Okej.
Po polnej kurna drodze ona, ona w ogóle nie chciała zapytać. Jakby to dla niej naturalne było, nie?
Nie przerywa?
Jak to nie przerywa?
Bo tak...
Tam jak jechałeś, był taki dźwięk, jakby się tam coś tam nie tak.
Tak, jakby, jakby na jeden gar przestawała chodzić.
No właśnie ona, kurde, nie wiem o co jej chodzi. Może ona nie pracuje na wszystkie gary, nie wiem. A może taka po prostu jest charakterystyka Hayabusy, nie?
Ktoś napisze w komentarzach pewnie.
Ona dzisiaj potańczy w lesie, bo myślę, że tam będzie się spisywała lepiej. Ja uważam, że jak tutaj się wsadzi kosteczki, to będzie dobrze. Dlatego zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić tego odcinka, jak będziemy przerabiać tą Hayabusę na crossa. Kilka rzeczy z nią trzeba zrobić, zanim ten silnik stąd wyjedzie do tamtego śmieciucha. Albo nie do tamtego śmieciucha, tylko jakiegoś innego. Ona coś nie chodzi tak jak powinna. Ale jakby nie robiła na wszystkie. Ale jeździ.
Jakie to jest ciężkie gówno, ja pierdzielę! O kurwa! Nigdy nie miałem tak, że, że zakręciłem dwa albo trzy bączki i tak się zmęczyłem.
Nawet gogle mu zaparowałem.
Ja pierdzielę.
Enduro to nie rurki z kremem.
To jest enduro.
O stary!
tysiąc trzysta, jakieś pięćset.
Jak założymy do niej kostki, ale będzie szła pod górę.
I mimo że ten szajs nie chciał jeździć tak jak powinien, to jednak zdecydowaliśmy się testu nie przerywać i pojechać na dalsze katy.
Chłopie! Ja pierniczę, jakie to jest gówno ciężkie w tym błocie! Ja pierniczę, tak się zmęczyłem! Błoto, teren turystyk, człowieku, jajca obiłem! Ała! Ona tańczy we wszystkie strony jak chce.
Ej, martwię się tym, że ona nie gada tak jak powinna.
O, o, no, dziwnie gada, ja mam wrażenie, że krzyka strasznie.
Dobra, dawaj mi tą skurczybyczkę. Zobaczymy, jak se radzi w enduro leci.
On jest, on jest inny, bo on ma małe rozmiary, przez co jest bardzo kompaktowy, żeby skakać po tych motocyklach. Zauważyłeś to? On każdym motocyklem, co, co sobie zażyczy, to zrobi.
Aż mam strach w oczach, jak tak lecę przez las takim sprzętem. Na asfalcie bym miał strach przez las lecieć tym gównem, a co dopiero po szutrze. Ona coś nie gada! Coś jej brakuje, ty! Ona teraz to w ogóle już coś słabo.
Zwróćcie uwagę na to, jak ten motocykl jeździ. On ledwo się odpycha.
Nie chce jechać.
Słychać, no.
Słychać jak kuleje.
Dobra, dawajcie, bo zaraz zgaśnie i będzie lipa. Kiśnie, na pełnym gazie. Ej, kurna, coś jest nie tak. Ledwo, ledwo. Już, strzela z wydechu. Już jest koniec. Pytanie, czy w ogóle dojadę do chaty.
O, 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 o! Ej, nie wiem, co się jej dzieje. Nie chcę w ogóle jechać. Nie jeździ to gówno. I nie wiem, kiedy będzie jeździło, ale będzie jeździło, bo na pewno nie zostawimy tak tego i ono w terenie jeszcze musi pochycać. Nie obchodzi mnie, czy, czy będzie słabo chycało, czy, czy dobrze będzie chycało. Najlepiej by było, żeby było dobrze.
No ma dopierdać krótka piłka, wędkę spławik.
Dokładnie.
Two thousand years later.
Siemano kocury, ponownie mamy Hayabusę. dwa tysiące złotych później, bo kurna to gówno w naprawie wyniosło dwa tysiące, a i tak nie jest w pełni naprawione. W sumie wychodzi na to, że jej koszt podniósł się do piętnastu albo szesnastu tysięcy już. Zawaliście. Co za biznes, suka.
Co za biznes, suka.
Dawaj, ściągamy to gówno i zaraz spróbujemy w troszkę mocniejszym teście terenowym ją sprawdzić. Zostały wyczyszczone wtryski, została wyczyszczona pompa paliwa, został wywalony filtr paliwa, zostały kurde świece chyba wyczyszczone także. No generalnie sporo roboty, żeby doprowadzić to gówno do ładu, ale mam nadzieję, że będzie działało w końcu. Może, zobaczymy. Ściągamy. Nie mamy najazdu, więc musimy to ręcznie ściągnąć. trzysta kilo klocka, nie padumał.
Nie patrz, no.
Wyzwanie, okej? No i dawaj. O! O! Kurna!
Sorry, że tak mocno popchnąłem, ale...
Kurna, jakie to jest ciężkie! Ale myślę, że większe wyzwanie może być z załadowaniem tego szajsu. Czekaj, zobaczmy, ile paliwa jest. Dobra, jedziemy na dół.
Siadaj i jedź.
No wsiadam i jadę. Ale idzie, człowieku, w terenie. I teraz na gumę. Pyk! Ale pachną! To już, już stoi, już się zakopała. Ogień! Dobra, sanko.
Dobra sobie.
Ale słuchaj, że ona nawet o wiele lepiej pracuje. Pracuje na wszystkich garach. Teraz słychać jej pełny potencjał.
Ale chodzi jak fajnie teraz.
No kurna, bo ona teraz podaje tak jak trzeba chyba. Odżyła, co?
Brakuje jej trakcji, ale teraz czuć, że ten silnik ma swój potencjał.
Latająca buza!
Ej, oderwała się?
No.
Tak?
Miałeś tutaj też! No to whipem, o tak!
Człowieku! dwieście siedemdziesiąt kilo się odrywa od ziemi.
Dobra, jedziesz tam podjazd?
Ma potencjał. No, wjechałbym tam ten podjazd.
W lewo.
Chłopie, bułka z masłem. Na aparacie standardowo nie widać takich rzeczy, ale tu jest naprawdę sporo pod górę.
No kurde, to jest wciul wysoko.
Odsuńcie się.
Nie opłaca się kostek wsadzać, chłopie, jak ona tak wjeżdża. Wystarczy kapeć z dobrym bieżnikiem.
O kurna! Ja pierdzielę, jak tu jest stromo! Przynajmniej na takiego klocka! Chłopie, na pół gazie! O! Jedną rączką. Widzowie.
Zobacz, zobacz, o, rączkę puścił się, popisuje się.
O, jaki. Nawet nie sądziłem, że ten motocykl przy takiej wadze i tak łysym kapciu będzie tak się wdrapywał na takie podjazdy. W serduszku ją pokaż, w serduszku. Zakochałem się. Ten motocykl jest tak wyważony. Ja tutaj pod podjazd wjeżdżałem na pół gazie, puściłem rękę, ona wjeżdża.
Tak. Bo tak zobaczyłem po tym, co ona wyprawia, to, to, to małe te podjazdy są wszystkie i trzeba ścianę jej dać, no.
Ściany jej trzeba poszukać.
Dobra, zając. Chata, chata. Ale cicha jest. Jest taka kulturalna.
Przyjemna.
I w ogóle ładnie wygląda w terenie, nie? Ma coś taki...
Ale z kosteczką miałaby ten taki...
Sznyt.
sznyt.
Wiesz, co tu by się działo na kostce, jak on by jej odwinął?
Fontanna piachu do góry.
Człowieku. Hopa! Jak wyskoczy, to trzeba wkleić płomień taki.
Tutaj są takie małe podjazdy. Ja się zastanawiam, czy tutaj nie popróbować coś.
Gaz, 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 gaz.
O człowieku! O nie! Ej, ładnie się wspina! Nawet się nie zawiesiła tam skubana.
No człowieku.
Myślałem, że się zawiesi. Ona radzi sobie wyjątkowo dobrze.
Na zwykłej oponie.
Na zwykłej oponie.
Na kostce to trzeba na ten długi taki podjazd tam jechać.
Ta!
Taki długi, wiesz, tam taka patelnia.
Ta! Taki długi!
No.
Ona na odcięciu sto czterdzieści na zegarach, taka fontanna z tyłu i będzie wjeżdżała pod górę. Najpierw jest misja, żeby to odpalić. I chyba polecimy spróbować tym na gumie pohasać. No pchaj!
Jeśli dam radę.
Dobra, już zjadę.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. Ja pierniczę, ale go odbiło, chłopie!
Zostawiło! Kurwa! Ja p***ole! No kurna! Uwaga!
Rafał się mało nie wywalił jeszcze na koniec. Dobrze, ciężka jest, to lekko idzie.
Chłopie!
Nie jest to najlżejszy sprzęt do jazdy w terenie. Uh. Dobra widzowie, o, zmachał się ja i chyba to jest czas, żeby troszkę odpocząć na asfalcie. Sprawdźmy, czy podrywa na koło, czy nam się uda. No i ten łysy kapeć też mnie wkurza. Trzeba go skończyć. Przenosimy się na asfalty. Dobra widzowie, kurna. Jesteśmy na asfalcie w końcu, czyli tam, gdzie przeznaczenie tej Hayabuzy i o dziwo jest sucho. Więc Rafałek pokaże, jak się lata na gumie. Ja nie dotykam się tego sprzęta teraz.
Ja idę po kasku.
Ludzie gadają, że Rafałek, że boomer i tak dalej. Musisz teraz pokazać swoje oblicze.
Ale to przez to, że wrzuciłeś jak Audi wyzywałem.
Odpali?
Sprzęgło i gazu trochę daj, to będzie łatwiej paliwa. Jeszcze ciepła, dawaj jej!
Skoczy na gumę?
Skoczy.
Skoczy?
Mi się wydaje, że skoczy. Jak nie, to będziemy znowu na kanapie próbować.
Na tylnych podnóżkach! Jak ścigaczowcy! Musi być tak, tylne podnóżki i dupa do góry i wtedy wiesz.
I, i tego, o, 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 o.
E, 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 d, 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 d. Dawaj! Dawaj! O! Yeah! Yeah! Ona tego chce!
Ciężko z klamy strzeli.
Czemu?
No bo od razu jest tutaj gdzieś sprzęgło bez sprzęgła, gdzieś tutaj.
To, a co, nie da się podregulować?
To już na maksa jest.
A, bo klamkę odsunąłeś daleko.
No.
Ale mi się wydaje, że on za mało ją wiesz. Że to trzeba by było stać na podnóżkach i ją trochę...
Bujnąć.
O!
Musiał po swojemu już zrobić, nie?
On musiał, on pewnie gadał, nie wstaje, nie wstaje, bo szukał, jak tu puścić jedną ręką, nie?
Tego. Ta, ta.
On nie może normalnie na gumę pojechać, musi, wiesz, ręką pomachać, nie?
Ta, Rafałek.
Się odpycha.
To jest, to jest Rafałek po prostu.
Starczy mi.
Czemu starczy?
No bo już sprzęgło się chyba trzeba kończy pomału. Trzeba płynu dolać.
Że się kończy?
No nie wysprzęgla, coraz mniej wysprzęgla.
Serio?
Tutaj za mało miejsca jest na nią.
Takie...
I z, i z, niskiej, i z niskiej prędkości to ona się ślizga, nie?
Się męczy. Dwój, z jedynki nie podniesiesz, bo się ślizga, no.
Tak?
Chyba że jakoś dociążysz to, nie wiem.
Masz motokota. <laughs>
Zapraszam na Instagrama Żuko Podłoga osiemdziesiąt, dużo, duży content z motorkami.
Duży chłopak, duży content, teraz na piłka. Kurczybyk, ty.
To tak strach tym jechać tyle? Serio strach. To jest taki kloc i już czujesz, jak to masa cię pcha, jak to idzie.
Ale idzie, ty.
Na stojąco.
To, to już ścigaczowiec, to już ścigaczowiec.
Ja już wiem, czemu ci wszyscy ścigaczowcy na stojąco na gumie jeżdżą. Jest tak łatwo poderwać, że to jest po prostu szok. Wystarczy, że tą masę swoją przeniesiesz do góry i ona człowieku tylko lekko jej kierownicą szarpiesz, ona wstaje.
Musisz tak zrobić teraz.
Co?
Lewa w górę.
A, L W G. O tak, lewo w górę! Z jego hajki wali ogień, wiesz o co chodzi? Ej, ale bez kitu, nie ma sprzęgła i...
To zapowietrzyło się pewnie.
Pytanie, czy się zapowietrzyło, czy o co chodzi?
I co, wcale, wcale nie ma?
No kurna, no stary, teraz yy, ten, zatrzymałem się i zgasła. Nie da się wysprzęglić.
To jest. Jaki to ma dźwięk, słyszałeś jaką to ma odcinę, chłopie?
Dobra, dobra. Fajną, ale tak...
To nie jest taka ścigaczowa odcina.
Ona jest cicha, ale donośna, nie wiem jak to wytłumaczyć. A ja łza.
A ja busa! Żółw, żółwik, tak ją nazwaliśmy, żółwik właśnie.
Żółw.
Znaczy wstępnie, ale widzowie, wy, wy też piszcie w komentarzach, jak powinniśmy nazwać ten sprzęt.
Ta, żółwik, bo bijesz żółwia z mechanikiem.
<laughs>
Ona na jednym odcinku trzy razy się zepsuła.
Trzy razy miała żółwia z mechanikiem.
Dobra driftowa z niej! Hiszpana sobie słabo pojeździłem, to przynajmniej tutaj sobie podriftuję Hayabusą.
Tak, tak mu się spodobało, że kupił swoją.
A jak? A jak?
O chłopie! Ale sadzi marchewy!
<laughs> No dobrze, dobrze dymi, to?
Nie no, rozpala fajnie.
To jest maszyna do kończenia oponek.
No.
Jak kapeć? Ile tutaj jest tego kapcia?
Tróją.
Tróją?
Próbuj tróją.
Albo dwóją chociaż. O, a k***a luz jest. A, bo dwójkę chciałem wrzucić?
Opona stała. I luz dałeś.
A, i luz dałem! Boże, już myślałem, że się sprzęgło zjarało!
Ja też już dlatego mówię stój, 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 nie?
Ja pierdzielę!
Trzy razy się zepsuła podczas jednego odcinka, dwa tysiące u mechanika i używasz jednego biegu.
I zero pytań. Zero pytań ona miała i wy widzowie też, yy, wy możecie co prawda zadawać pytania w komentarzach. Co dalej? O ja pierdzielę, olej sto pięćdziesiąt stopni ma.
Samo gęste, aż się paski w pompie grzeją. <laughs>
Samo gęste idzie, aż się paski w pompie grzeją.
I dajcie łapkę dla zasięgu, a w następnym odcinku ta Hayabuska pokaże swoje kolejne oblicze na innych laczkach. Yo!